Siemaneczko, tutaj Kuba Urbaniak, Podziarany Tata i witam na moim baby shower. Czyli co, lecimy z tematem. Sporo rzeczy robiłem, <laughs> od bycia kelnerem, studiowałem kilka kierunków, co totalnie nie wyszło. Była też weterynaria, więc zdarzało się grzebać gdzieniegdzie przy, przy krówkach. No, <laughs> miałem też, właściwie cały czas mam firmę z suplementami dla zwierząt hodowlanych właśnie, świnek i krówek. Odwiedzałem rolników, teraz już gdzieś tam odchodzi to na dalszy plan, ale wiele rzeczy. Straciłem rachubę, już nie liczę tego. Jest tego naprawdę sporo, bardzo dużo. Od stóp poprzez łydki, uda, yy, tors, plecy, no, szyja, ucho, głowa, ręce, palce. No dużo. Ale jeszcze za mało, żeby powiedzieć, że ja jestem spełniony, jeśli chodzi o tatuaże. No tak naprawdę długo zastanawialiśmy się nad imionami dla dzieciaków. Mieliśmy kilka typów, no i drogą debaty, porozumienia, no, została Nina w przypadku naszej córeczki i Bruno w przypadku y, synka. Jak dzieciaki się urodziły i spojrzeliśmy na nie, to po prostu no, wiedzieliśmy, że Nina to Nina, a Bruno to, to Bruno. Bardzo entuzjastycznie staraliśmy się właśnie o Brunka, już wiedzieliśmy, że jesteśmy gotowi na drugie dziecko. Nina miała cztery lata. No i chcieliśmy właśnie taką różnicę mniej więcej pięciu lat uzyskać. No i bardzo się ucieszyłem, że udało się, a udało się chyba za pierwszym razem. Dobrze strzelam. Deserek. Tatuaż z gumy. Samochody. Strażak sam. Posprzątanie po sobie zabawek. No Bruno powiedział chyba tata. Tak mi się wydaje, że to było tata. Na pewno nie mama. Nina? Chyba też tata? Jakoś to słowo tata chyba szybciej załapały niż mama i, i to były chyba te pierwsze słowa. Chociaż z Niną chyba było tak, że jako pierwsze zaczęła mówić lampa. No na pewno w, w odgrywanie różnych scenek i uwielbiam bawić się samochodami. Często jest tak, jest tak, że żona przychodzi, kiedy bawię się z Brunkiem. Brunko robi już coś zupełnie innego albo nawet wychodzi z pokoju, a ja dalej leżę na dywanie i bawię się samochodzikami. Narysuj Batmana. W sumie mam wytatuowanego na brzuchu, więc może to... <laughs> Batman wzywany na pomoc.
No pięćset plus ja jeszcze nie zobaczyłem, wszystko idzie na razie na konto żony, więc trzeba by ją zapytać. Zdarzyło mi się, na Instagramie zdarzyły się takie komentarze, że wydziarany ojciec to nie może być dobry ojciec. Jak najbardziej i, i chętnie bym nad tym popracował, tylko gorzej z moją żoną, która na razie mówi stop, ale ja jak najbardziej. Tak, zdarzają się takie pytania, szczególnie kiedy coś gotuję lub też y, jakoś ciekawie się bawimy z dzieciakami, y, dostaję takie pytania lub też pytania związane z prezentami, czy też z tym, co kupić dziecku lub też jak, jak coś robić. No, są takie porady i, i fajnie, że inni tatusiowie też chcą uczestniczyć w tym życiu y, tatusiowym i fajnie, że mogę im pomóc i fajnie, że do mnie się zgłaszają z takimi pytaniami. Twoja córka tatuuje sobie na czole imię chłopaka. Jak reagujesz? Co jej powiesz? Ja p***, Nina, coś ty zrobiła? Mariusz? Na czole? Dobra, musimy to usunąć. Yy, słuchaj, mówiłaś o tym matce? To nie mów, zaraz zadzwonię, yy, znam klinikę, gdzie laserowo to usuwają, spróbujemy coś z tym zrobić. Żadnych pytań, nic.
Ale ja go kocham, tato!
Ja wiem, że go kochasz, wyrazimy to w inny sposób. Yy, masz zbyt piękną buźkę, żeby tutaj Mariuszem oszpecać, więc...
Mariusz nie jest szpetny!
Mariusz nie jest szpetny, ale ten tatuaż może tak, może zrobisz tatuś. Tatuś, tak wiesz, daddy, coś ładniejszego. Wymyślimy coś dalej, pakuj się do auta, jedziemy bez gadania. Dzięki bardzo, że byliście ze mną na moim baby shower. Wbijajcie na moje social media, które są w opisie. Podziarany tata. Ja już się z wami żegnam, trzymajcie się i do zobaczyska.